On jest tylko oglądający.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj robimy Cola and Mentos Challenge. Tutaj mamy kolę i tam jeszcze Mentosy.
Sąsiadka!
Mentosy będą.
Dawaj.
Okej.
Dobra, otwieramy!
Nie!
Agata, nie bój się, bo cię obleję.
Tam jest Agata i Małgosia.
To jest Agata. O, cześć. Nie oblewaj ich! Małgosia, przedstaw się tylko swój kanał.
Nie nagrywa z tego, nie nagrywa.
Przedstaw swój kanał. To jest Małgosia. Gosia jej kanał. Ona nam tylko miała się przedstawić. O. Okej, no nie pij tego! Wrzucaj mentosy.
Tam są.
Zdrowe i my...
O Boże, patrz!
A nie, nie zadziałało.
Pokaż, pokaż, jak to wygląda. Czekaj. Dobra, to zrób tak, żeby one... Zrób tak, żeby one się musowały.
Już nie da rady. Nie da rady.
Dlaczego?
Już to się zrobiło.
Daj mi się napić.
No wrzuć tam parę!
Moja kurwa!
Wrzuć parę, nie pij tego, przestań to pić.
Zaraz przyjdę.
Wrzuć jeszcze parę mentosów. Igor!
Mamy? Próba number 2.
Okej, mamy drugą próbę, nowa butelka.
Paulina. Wyjmij momentosy. Kurwa, gdzie moja?
Małgosia już odjeżdża na swoim rowerku. A Agata ucieka w popłochu.
Tak!
Powiedz pa, Agata! Pa, ona macha. Dobra.
No to chodź!
Okej, otwieramy kolę, tylko może trzeba się odsunąć troszkę.
Wszystkie? Wszystkie?
Się zaraz to wybuchnie.
Ty wybuchniesz. Artur, nie odzywaj się.
A to jest Artur, tylko nie taki z naszej klasy. No, z czwartej klasy, tylko nie z naszej. Okej. To szybko rób to.
Już niedługo w piątej.
Wszystko?
No już niedługo w piątej dokładnie.
Wszystko?
Tak, wrzucaj!
No wrzucaj wszystkie.
Kurwa.
O ja...
Weź to pij!
O fuj, się tego napił! On to pije.
Dobra, wrzucaj.
Jeszcze więcej.
Musują, musują, wszystkie naraz.
Wszystkie włóż.
Mogliście przygotować przed filmem.
Wiem, mogę się... O, tu dziadek idzie.
No.
Oj, wstrząśnij.